Witam serdecznie i zapraszam na ostatnią już lekcję dotyczącą sprytnych trików na wykresach w Excelu. Dzisiaj opowiem o wykresach przebiegu w czasie. Wykresy przebiegu w czasie, z angielska Sparklines, to małe wykresy mieszczące się w pojedynczych komórkach arkusza. Są one wspaniałą alternatywą dla tradycyjnych wykresów, zwłaszcza w sytuacjach, gdy trzeba szybko zaprezentować tendencje występujące w wielu i dużych zestawach danych. W prosty sposób można utworzyć kilka lub kilkanaście takich wykresów jednocześnie, a każdy z nich będzie się odnosił do odrębnego wiersza lub kolumny z danymi. Wykresy przebiegu w czasie mogą na przykład obrazować zmiany wartości wybranego parametru na przestrzeni jakiegoś okresu z jednoczesnym porównaniem wielu parametrów, a więc na przykład fluktuację cen lub wzrosty i spadki sprzedaży. Wahania wartości w czasie równie dobrze prezentują się tak na liniowych, jak i kolumnowych wykresach przebiegu. Przykłady widać w tej chwili na ekranie. Natomiast wzrosty i spadki najlepiej przedstawić za pomocą wykresów typu zysk-strata. Tu bardzo dobrze widać zmiany wielkości z jednoczesnym wyróżnieniem zmian dodatnich i ujemnych. Aby wstawić wykres przebiegu w czasie, należy z karty Wstawianie z grupy Wykresy przebiegu w czasie wybrać odpowiedni typ, na przykład liniowy. Za jednym zamachem będziemy tworzyć wykresy przebiegu w czasie ilustrujące zmiany wartości wybranych funduszy inwestycyjnych na przestrzeni półrocza. Zatem zakresem danych do utworzenia pierwszej grupy wykresów przebiegu w czasie będzie zakres B cztery G osiem. Wykresy wstawimy do komórek H cztery H osiem. Każdy wykres będzie w związku z tym obrazował zmiany wartości konkretnego funduszu i dane do tego wykresu będą pobierane z konkretnego wiersza arkusza, czyli na przykład dla funduszu A trzynaście z wiersza czwartego, a dla funduszu M zero trzy z wiersza ósmego.
Od razu po wstawieniu wykresów przebiegu w czasie grupa tych wykresów jest zaznaczona, a na wstążce wyświetlona jest zawartość karty Projektowanie. Tutaj znajdziemy wszystkie narzędzia potrzebne do zmiany wyglądu wykresów. Na wykresach liniowych obrazujących wartości dodatnie warto włączyć wyświetlanie punktu najwyższej wartości oraz punktu najniższej wartości. Można także zmienić kolorystykę wykresu. Opcja kolor wykresu przebiegu w czasie będzie dotyczyła koloru linii oraz grubości linii na wszystkich wykresach z grupy. Warto trochę zwiększyć grubość linii, aby była bardziej widoczna. Opcja kolor znaczników pozwala zmienić barwę punktów najwyższej wartości, punktów najniższej wartości, ewentualnie punktów ujemnych, gdyby takie miały wystąpić na liniach przebiegu w czasie. Tutaj zawsze staramy się dobrać barwy kontrastowe do barwy linii. Utworzony zestaw wykresów stanowi grupę. Można oczywiście tę grupę rozgrupować, tak aby każdy wykres był odrębną całością. Dzięki temu będzie można sformatować każdy wykres w inny sposób. Rozgrupowania dokonujemy za pomocą przycisku Rozgrupuj. Teraz, jak widać, każdy wykres mogę zaznaczyć oddzielnie i sformatować inaczej niż sąsiadujące wykresy. Aby usunąć wykresy przebiegu w czasie, należy je wszystkie zaznaczyć, a następnie skorzystać z przycisku Wyczyść na karcie Projektowanie. Ja jednak cofnę tę czynność. Teraz zobaczmy, jak zmieniają się wykresy przebiegu w czasie adekwatnie do zmian danych w tabeli. Teraz wstawimy następną grupę wykresów przebiegu w czasie, ale tym razem będą to wykresy kolumnowe. Nowy zakres danych to B trzynaście G siedemnaście, zaś lokalizacja wykresów to zakres H trzynaście H siedemnaście. Oczywiście wykresy kolumnowe również można formatować. W tym celu korzystamy albo z gotowych stylów, albo z opcji kolor wykresu przebiegu w czasie i kolor znaczników. Na wykresach zawsze warto zaznaczyć wartości maksymalne i minimalne poprzez włączenie opcji punkt najwyższej wartości i punkt najniższej wartości. Wykres kolumnowy, podobnie jak wykres liniowy, będzie automatycznie reagował na zmiany wartości w tabeli. Trzeci zestaw danych obrazuje spadki bądź wzrosty wartości funduszów w poszczególnych miesiącach. Dla ich zobrazowania skorzystamy z wykresów przebiegu w czasie typu zysk-strata. Wprowadzamy zakres danych B dwadzieścia dwa G dwadzieścia sześć oraz zakres lokalizacji wykresów H dwadzieścia trzy H dwadzieścia sześć. Na takim wykresie wartości ujemne są wyróżnione innym kolorem, a dodatnie innym. Oczywiście można to zmienić poprzez przeformatowanie wykresów. Czynności z tym związane są takie same jak w przypadku wykresów liniowych i kolumnowych. Teraz spójrzmy na następujące dwa zestawy danych. Na razie są one identyczne, przedstawiają zmiany w wielkości sprzedaży kilku produktów na przestrzeni pierwszego półrocza. Za moment wykonamy kolumnowe wykresy przebiegu w czasie, jednak uzyskamy dwie różne interpretacje w zmianach wielkości sprzedaży. Wstawiamy zatem wykresy przebiegu w czasie dla pierwszego zestawu danych. Zakres danych to B trzy G pięć, natomiast lokalizacja wykresów to H trzy H pięć. Na domyślnych kolumnowych wykresach przebiegu w czasie bardzo dobrze widać trend w półrocznej sprzedaży produktów, nie widać jednak względnej wielkości sprzedaży, czyli krótko mówiąc, wiemy, jak zmieniała się sprzedaż każdego z produktów oddzielnie, natomiast nie widzimy porównania wielkości sprzedaży jednego produktu w stosunku do drugiego. Z takiego wykresu bowiem trudno się zorientować, który produkt sprzedawał się najlepiej, a który gorzej. Wstawmy zatem wykresy przebiegu w czasie, również kolumnowe, dla drugiego zestawu danych.
Aby uzyskać informację o względnej wielkości sprzedaży na przestrzeni półrocza, należy zmienić ustawienia osi tych wykresów. W tym celu na karcie Projektowanie rozwijamy menu oś i zmieniamy domyślne ustawienia dotyczące wartości minimalnej i maksymalnej na osi pionowej z automatycznych na taką samą dla wszystkich wykresów przebiegu w czasie. Dzięki temu wizualizacja w zmianie wielkości sprzedaży w okresie pierwszego półrocza zostaje zamieniona na wizualizację względnej wielkości sprzedaży poszczególnych produktów. Dzięki temu mamy porównanie, jak sprzedawały się różne produkty w czasie tego samego okresu. Teraz zajmiemy się kolejnym przykładem. Spójrzmy na następujący zestaw danych. Mamy tutaj informację o liczbie sprzedanych sztuk na przestrzeni jednego miesiąca. Zauważmy jednak, że wśród dat występują przerwy. Na przykład mamy przerwę między czwartym a jedenastym stycznia oraz między czternastym a osiemnastym stycznia. Zobaczymy, jak to wpłynie na wykres przebiegu w czasie. Tym razem wykres będzie jeden. Wstawimy go więc do dużej komórki, która powstanie po scaleniu zakresu D dwa H sześć. Po zaznaczeniu zakresu korzystam z przycisku Scal i wyśrodkuj położonego w grupie Wyrównanie na karcie Narzędzia główne. Teraz wstawię do tej komórki wykres kolumnowy przebiegu w czasie. Wprowadzam zakres danych B dwa B jedenaście oraz lokalizację wykresu, czyli komórkę D dwa. Wykres przebiegu w czasie prezentuje się następująco. Należy zauważyć, że kolumny na tym wykresie występują jedna po drugiej bez żadnej przerwy, mimo że w zakresie z datami takie przerwy w czasie występują. Aby wykres przebiegu w czasie dokładnie odzwierciedlał informacje z tabeli, należy go zmodyfikować. W tym celu zmieniamy rodzaj osi wykresu, wybierając typ osi daty i zaznaczając zestaw dat w tabeli. Taki wykres o wiele lepiej odzwierciedla autentyczną sytuację, która wynika z danych zgromadzonych w tabeli. Taki wykres oczywiście również można formatować, albo wybierając jeden z gotowych stylów, albo ręcznie zmieniając kolorystykę za pomocą opcji kolor wykresu przebiegu w czasie oraz kolor znaczników.
Aby poprawić czytelność wykresu, warto czasami zastosować kontrastowe tło. W tym celu zmieniamy wypełnienie komórki bądź komórek, w których znajduje się wykres lub kilka wykresów. Na koniec przedstawię jeszcze jeden przykład. Zastosowany tutaj trik będzie polegał na tym, że wykres przebiegu w czasie będzie automatycznie zaciągał nowe wartości, jeżeli w tabeli będzie przybywać danych, oraz odwrotnie, jeżeli z tabeli usuniemy dane, to również automatycznie zostaną one usunięte z wykresu. Jeżeli na podstawie zwykłego zakresu danych wstawimy wykres przebiegu w czasie, czyli weźmiemy pod uwagę zakres danych C dwa C sześć, natomiast jako zakres lokalizacji ustalimy komórkę E dwa, to zobaczmy, co będzie się działo, jeśli do naszej tabeli dołączymy nowe wartości. Dołączam kolejne dwa miesiące oraz informacje o zyskach w tych miesiącach. Niestety na wykresie przebiegu w czasie nowych informacji nie zobaczymy. Aby wykres przebiegu w czasie zaciągał nowe informacje dołączane do zakresu danych, należy ten zakres zamienić na tabelę. W tym celu ustawiamy wskaźnik komórki wewnątrz zakresu danych, a następnie na karcie Wstawianie klikamy przycisk Tabela. Po przekształceniu zwykłego zakresu danych w tabelę, na karcie Projektowanie zmieniamy nazwę tabeli. Warto to zrobić, zwłaszcza w takiej sytuacji, kiedy w skoroszycie będziemy mieć większą liczbę takich tabel. Naszą tabelę nazwiemy zysk. Teraz spróbujemy powtórzyć manewr ze zmianą informacji w tabeli. Na przykład usuwam z tabeli trzy ostatnie wiersze. Po zaznaczeniu wierszy klikam zaznaczenie prawym klawiszem myszy i z menu podręcznego wybieram opcję Usuń. Tak wygląda prawidłowe usuwanie informacji z tabeli. Samo użycie klawisza Delete nie sprawdzi się, ponieważ usunięte zostaną tylko dane, natomiast w tabeli dalej pozostaną wiersze, tyle że będą puste. Po usunięciu wierszy z danymi z tabeli, wykres przebiegu w czasie uwzględnił tę zmianę. Teraz zobaczymy zmiany w odwrotnym kierunku. Dołączam do tabeli kolejne wiersze z danymi. Tutaj widać, jak na bieżąco wykres przebiegu w czasie reaguje na zmiany w tabeli.
Jeżeli wśród danych wizualizowanych na takim wykresie znajdują się wartości ujemne, warto dołączyć do wykresu przebiegu w czasie oś. Wtedy łatwiej będzie zauważyć na wykresie, które wartości są ujemne. W tym celu na karcie Projektowanie należy rozwinąć menu Oś i wybrać opcję Pokaż oś. Dzięki osi od razu na wykresie przebiegu w czasie widać, gdzie położone są wartości ujemne. To już koniec tej lekcji, a tym samym koniec całej serii o sprytnych trikach na wykresach w Excelu. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że przekazane tutaj treści przydały się i spowodowały, że Państwa wykresy zyskały na atrakcyjności bądź stały się bardziej czytelne i przejrzyste.